Hej, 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 z tej strony K at c pip, jak coś, jesteśmy z powrotem w Wiktorii dwójce. No, dobra. Mhm. Więc co? Yy, skończyłem tutaj jak ten i co? Mam, a, tutaj yy, dwie decyzje. Jedno to tutaj, żeby... Aha, czyli tutaj po prostu daje król Sardynii, Piedmontu, daje po prostu równe prawa dla tej wysep-, dla wysepki Sardynii i dla Piedmontu, żeby wszyscy byli szczęśliwi. Reakcjoniści w tym regionie nie będą szczęśliwi, ale będę mieć więcej plurality, więc to jest fajne. No, troszkę tutaj się już tutaj zebrało i mm, wpływów przeciwko Austriakom. Może niedługo mi się uda tutaj wyplenić ich z tego regionu. Powiem tak, miejmy nadzieję. I jeszcze zdobyłem tutaj yy, claima na Oyo. Więc załatwmy najpierw te wszystkie rzeczy, później będziemy tutaj załatwiać tych. Najpierw pojedynczo każdą armijkę i dopiero wtedy jakby skończmy. Jak skończę jeden, jedno miejsce, to wtedy zaczniemy niszczyć kolejne. I tak spokojnie przejdziemy do kolejnych niszczeń. Mhm. A, y, francuska rewolucja. S S London eksplodował. O, Otomani poszli na wojnę z kim? Z Walachią. A, pewnie chcą wo-, wolność albo coś. Dwie Sycylie, dobra, increase, dobrze. Parma. Parma, od razu usuwamy pewnych panów z tego. Dziękuję bardzo, wręcz idealnie bym powiedział. O, kurde, y, straciliśmy... O, z Toskanii jesteśmy już wyrzuceni, no dobrze. Y, to okej, teraz tak, tutaj widzę, że mógłbym w Beninie za chwilkę zacząć robić jakieś armie, ale to za chwileczkę, jak tutaj skończymy walczyć. Kultury czterdzieści siedem, dobra, i myślę, że chyba ideological through, żeby mieć więcej tego. Mhm. Myślę, że tak. Albo funkcjonalizm, nie, więcej weźmy tego. Mhm. Będę mieć niedługo po prostu więcej możliwości jakichś tych, czy cokolwiek, to zawsze jest coś lepszego.
Dobra, zniszczymy ich tu i po prostu już zaczniemy kolejnych. Modema usuwamy. Dziękuję bardzo. Co, zostali z Toskanią tylko wtedy. Co mnie bardzo cieszy, że już nie będzie więcej tych problemów. O jeny, kolejny. Co? Dobra, yy, to teraz tak. Najpierw weźmy z Beninu jakiś yy, tych, dobra, to sobie spoko. Mówię, na razie spokojnie, tutaj nie muszę też się tak martwić o to wszystko, co tu się dzieje, więc... Mhm. I ile mamy? pięć procent, okej. Hmm. Miałem nadzieję, że trochę lepiej będzie wyglądać, ale no trudno. Aha, hmm, hmm. A, czyli ci się dogadali, że jednak yy, Mołdawia będzie i Rumunia bardziej po stronie Rusków. No cóż. Mhm. W sensie po stronie ruskich, no Rosjan, ale że bardziej oni będą mieć siłę, bo oni nie są wcale... O, kurde. Dobra. Mobilizację. Mhm. Dobra, miejmy nadzieję, że po prostu uda mi się chociaż tymi, tymi nieszczęs-, nieszczęsnymi ludźmi coś tutaj ogarnąć. Dobra, zobaczymy. Mniejsza o to już. Dobra, chodźcie mnie tu od razu, zainterweniujcie mi tu.
A, dobra. E? Okej. Mm, dobra, weźmy z Beninu jednych huzarów. Parma, dobra, dodawajcie mnie to do tego, zmniejszcie mi tu. Aha, czyli tam mają wojnę. No, niech im będzie. Yy, a, dobra, mniejsza, nie będę czytać nawet tamtego wydarzenia. Dobra, tu i tu. Jest! Dobrze, jeszcze koniec z rewolucją, więc... Dobrze, dobrze. Wiosna ludów przetrwała?
Dobra. Z Modeną to samo, zmniejszamy rozwój wpływu. Mhm. O, dobra, zaakceptują oni. Ja bym poprosił jeszcze tutaj poprawić relacje z wami, z wami yy, i z Rosjanami. Niech będzie.
Yy, dobra, czyli co, tutaj na razie jak wygląda sytuacja, bo co ja muszę w ogóle zdobyć? Aha. Hmm. Yy, Okej, Modenę poproszę, jasne. Weźmy profesjonalną armię, oczywiście. Hmm. A, w Lombardii. A, dobra, spoko, bo tak patrzę. Dwie Sycylie. Łoho, ho, ho, ho. Dobra, czyli świetnie, możemy tutaj załatwić ich. Austria, i tak nie będę lubić ich, więc who cares. Okej, yy, dobra, czyli co, do Triestu mógłbym przejść się i spróbować ich tutaj załatwić. Yy, co, mogę wziąć yy, dwie armaty europejskie, zrobić i liczyć na to, że wtedy mogę przerzucić część tych jednostek stąd. Yy, Okej, yy, jak tu wygląda sytuacja? Nie, nie chcę zaakceptować, dobrze. W sensie dobrze, rozumiem, no. O, świetnie. Wręcz idealnie bym powiedział.
Mm, dobra, liberałów tam mało mnie to to. Dobra, weźmy. Uuu, okej, dzięki. Aha. Dobra, wiecie co, na razie ustawcie się w tych trzech punktach. Jeżeli coś się wydarzy, zawsze mogę... O, demokracja w Olenburgu. E? Wojna pomiędzy tymi dwoma supermocarstwami, o co chodzi im w ogóle? A, dobra, widzę, o co im chodzi. <laughs> Hmm. Nie, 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 nie kombinuję za bardzo. Zniszczmy im najpierw wybrzeże. Jakby mi się udało załatwić im wybrzeże, to wtedy by mieli problem. Hehehe. E, co? Great Power? Really? Really? Jak y, Węgrzy wyglądają ogólnie? Yy, b, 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 b. Okej, czyli Węgrzy jeszcze daleko są do tego. To jest najważniejsze. Mm, poprawmy z wami. Poprawmy z wami relacje. Poprawmy z wami relacje. Dobra. Yy, co ja tu w ogóle mam? Liberate Austrian Lombardy. Yy, tak. Restore Lombardia. Hmm. Tak. Zmieniamy wszystko, nazwy miejscowości. Ha, ha, ha.
Yy, dobra, to wróćcie mnie tu. O, fajnie, że przez to, że ktoś wzrosnął w siłę, to... Uuu! O, ho, ho! Świetnie! Wręcz idealnie bym powiedział. Jeszcze dostałem tyle... Aż ho, ho, ho. Dobra, zdemobilizujmy już, bo to nie ma sensu, żeby mobilizować dalej ludzi. To teraz tak tutaj i tutaj te dwie jednostki od razu wyślemy tu. Połączymy ich tutaj tak, dobra. Mhm. A dlaczego oni wygrywają z nimi? A, bitwy. A, San Marco. Hmm, okej. Nie, najpierw zmniejszmy to i dopiero później zacznijmy ogarniać resztę, tak. Yy, czyli co? Piechotę bym wymienił? Albo inaczej, weźmy huzarzy. Huzarzy możecie wziąć się ogarnąć, bo wtedy usuniemy tego huzara stąd i tyle. Huzara stąd i co? Jeszcze może bym z dwóch piechociarzy usunął stąd też. Dobra, yy, i jeszcze dwóch piechociarzy dodamy sobie wtedy. E? What the hell? No, ale odpowiem, że wygrałem chociaż wojnę, bo zazwyczaj oni przegrywają tutaj. Co jest ciekawe. Yy, b, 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 czyli co, tutaj jakbym jeszcze te zjadł prowincję, to by było świetnie w ogóle, ale nie sądzę, żeby mi się udało. W ogóle ile oni mają? Hmm.
Hmm. Co się wymieniło, że ja nagle nie mam pieniążków tyle? Pewnie znając życie suma kolonii coś się nie zgadza, albo coś takiego. Co mnie się bardzo nie podoba. Ale no dobra. Hmm. Argentinian Civil War. Hmm. Ogólnie ile oni mieli technologii? Sześć. No, czyli ja mam siedem, to też nie jest źle. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Hmm, czy ja chcę to? Nie. State and Government. Yy, bo tam chyba było coś tutaj do zrobienia. Yy, State and Government. Firenze? Yy, jeszcze raz. Firenze. Yy, a, to. Okej, w ten sposób, dobra. Ale i tak czy siak wezmę State and Government. Później sobie impresjonizm albo coś takiego wezmę, ogarnę. O, ci zjedli tego? No dobra. O, widzę, że ci się w końcu zmienili koalicję. A, w ogóle już widzę, dlaczego oni tak mają problem wygrać tą wojnę. Przecież oni nie mają pomocy od ruskich. Okej. Hmm. Zwiększmy może lekko taryfy? Żeby chociaż nie tracić kasy. Albo możliwe jest to, że po prostu gdzieś tam inne wymyślili punkt. A, mniejsza. O, anarcholiberałowie. Okej.
Are you freaking kidding me? Czy wy naprawdę przed chwileczką podpisaliście biały pokój? Oh my goodness. Tyk, tyk. Weźcie mnie stąd tu. Będziemy mieć lepszą jedn- lepsze jednostki. I chyba, że jeszcze z Afryki bym zrobił jeden oddział. No, zróbmy jeszcze jeden oddział mniejsza. E? Oh, what the hell? Really? Właśnie dostałem darmową prowincję? Okej. A, w Breski jest y, lepsze ubrania. A, weźmy tu sobie ogarnijmy, jasne. Woodcutter. Y, czy ja mam słowin? O, mam. To zróbcie tutaj sobie coś takiego. Co? W ogóle reakcjoniści są wybrani? Eee, <laughs> o, a żebym tego nawet się nie spodziewał. Aha, State and Government. Hmm. O! A, czyli to jest Otto von Bismarck yy, ich. No dobra. Co? Szlezwik? A, w ten sposób, okej. Toskania, jasne. Yy, panie dwie Sycylie, won mi stąd.
A? Czy ja dobrze widzę, że... Are you freaking kidding me? E, a ty nie zaakceptujesz. Nie, nie zaakceptujesz. Mm. Okej. Takie na zasadzie... Mhm. Tutaj przejdźcie mi ładnie. I usuńcie mi tylko tego jednego typeczka i już nie będziemy musieli za niego płacić. San Marino. A, jasne, zapomniałem w ogóle o was. No i niedługo będę musiał Papal State ogarnąć. State and Government. A wy w ogóle macie... Aha, zero. Okej. Okay. Z Toskanii widzę, że nikt tutaj nie jest. Dobra. Parma, jasne. Ty, ty i ty. Hmm, ty poprosiłbym ciebie. Dlaczego? A? Okej. Okay. Intrygujące. <laughs> I tak czy siak śmieszne dla mnie to jest trochę pod tym względem, że wygrałem we wszystkich miejscach, w których chciałem. Czyli zdobyłem Lombardię i Wenecję, co jest dużym osiągnięciem dla mnie. No cóż, ale co tam. Yy, wrócę do was w następnym odcineczku, w którym na pewno coś będę chciał jeszcze wykombinować. Pewnie będzie wyprawa, nie wiem, tutaj coś, albo tutaj będę chciał coś ogarnąć.